Hej, z tej strony Marta Zaborowska. Witam Was na kanale craftveny. Mam dzisiaj dla Was filmik produktowy, jednak jest on nieco inny niż zawsze, bo przygotowałam dla Was dzisiaj prezentownik scraperki i scrapera, czyli zestaw pomysłów na prezenty dla osób związanych z światem scrapbookingu i myślę, że spokojnie linka do tego filmu można podesłać Waszym Mikołajom. Myślę, że obie strony będą zadowolone. To co? Lecimy z tą listą. Jako pierwszy produkt, a raczej pomysł na prezent, jest, jest to pomysł dosyć banalny i oczywisty, czyli voucher podarunkowy. Część osób pewnie nazywa go pójściem tak zwanym na łatwiznę. Jednak ja na przykład lubię otrzymywać bony, bo wiem, że wtedy mogę dobrać sobie coś, co naprawdę sprawi mi wielką frajdę, wielką przyjemność i coś, co mi się przyda w moim scrapowym życiu. Więc voucher podarunkowy od kilku dni jest taka inna forma, inna forma graficzna w naszym sklepie, jeżeli chodzi o te bony stricte świąteczne, tak żeby one były jeszcze ładniejsze i ładnie się prezentowały. Jeżeli chodzi o wykorzystanie takiego bonu, to u nas w sklepie są dwie możliwości. Można go wykorzystać zarówno w sklepie internetowym, jak i stacjonarnym w Kartuzach. Ten bon, jeżeli chodzi o sklep stacjonarny, zarówno jest ważny na produkty przydasie scrapbookingowe, ale również na rękodzieło, czy też na warsztaty, które właśnie prowadzę w naszym sklepie. Także polecam vouchery i jak widzicie, one są też na dowolną wartość, także co tutaj Mikołaj zapragnie, to wpiszemy. Aha, jeżeli chodzi o vouchery w naszym sklepie, to można je kupić zarówno w sklepie stacjonarnym, właśnie w takiej formie. Można też kupić w sklepie internetowym, <laughs> również w takiej formie i wtedy wysyłam to e, kurierem lub paczkomatem, albo po prostu w wersji cyfrowej i wtedy na maila wysyłam pliki w formie P D F i P N G na maila z zamówienia. Numer jeden to Happy Planner i notesy z firmy Happy Planner. Są to amerykańskie kalendarze, organizery bardziej, które możemy dostosowywać do własnych potrzeb. Bardzo serdecznie Wam je polecam. Na ich temat ja już wielokrotnie mówiłam w internecie, pokazywałam je na filmikach, na zdjęciach, um, u siebie w social mediach, ale również tutaj na kanale. Postaram się tutaj w opisie pod filmem podać Wam kilka przykładów właśnie filmów, z, w których je prezentuję, bo nie chcę tutaj zbytnio na ich temat się rozgadywać. Tutaj mamy przepiękny notes, więc może posłużyć dla każdej osoby, która lubi gdzieś tam notować, rysować. Papier ma gramaturę sto sześćdziesiąt G S M, to jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o notes, więc naprawdę kartki, papier w środku jest bardzo przyjemny i on jest w kropeczki, także to też jest dosyć modne w dzisiejszych czasach. Piękna, przepiękna okładka. Na gumkę tutaj wszystko się zamyka, więc Cóż chcieć więcej, polecam. Jeżeli chodzi o Happy Notesy, to Happy Plannery, to one właśnie mają te charakterystyczne kółeczka z serduszkami, występują w dwóch wymiarach i jeżeli chodzi o nie, to są już praktycznie ostatnie sztuki na, w naszym sklepie. Dostawa była jakiś czas temu, troszeczkę poznikały ze sklepu, ale jeszcze kilka wzorów, motywów jest. Tutaj właśnie wersja mniejsza, czyli tak zwany Happy Planner Mini. Na dwanaście miesięcy, cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest w nim zawarty. Myślę, że jest naprawdę uroczy i piękny. Jeżeli chodzi o wersje klasyczne, to ja tutaj przygotowałam na dziś do pokazania dwie sztuki, zupełnie inne. Pierwsza czarna, elegancka, z pięknym złotym kwiatem, zielonym liściem. Naprawdę wygląda bardzo sympatycznie. Również na dwanaście miesięcy, cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. A ta okładka jest przeciwieństwem tego, co przed chwilką Wam pokazywałam. Tutaj mamy moc kolorów, ona jest bardzo radosna, bardzo pozytywna i myślę, że też Wam z całym sercem mogę ją polecić dla bardziej zwariowanej osoby lub takiej, która potrzebuje trochę słoneczka w życiu. Ok, to kalendarze mamy już za sobą. Przejdźmy do narzędzi. Ogólnie rzecz biorąc, właśnie w tym filmie głównie pokażę narzędzia i takie jakieś akcesoria. Kiedy zastanawiałam się, co właśnie chcę pokazać, zaprezentować te moje pomysły na prezenty, pojawiła się myśl o papierach do scrapbookingu. Ogólnie rzecz biorąc, wiedziałam, że nie chcę ich pokazać w tym, w tym filmie, jednakże uważam, że mogą być fajnym pomysłem na prezent, dlaczego nie? Jednakże e, papiery do scrapbookingu kupujemy na co dzień. To znaczy, każda z nas ma jakiś swój styl, ma ulubione firmy, które mm, preferuje, czy też kupujemy papiery pod konkretny projekt dla klientów. No i one często właśnie lądują w tych naszych scrapowych koszykach, w naszych zamówieniach, a na przykład narzędzia już rzadziej, bo na narzędzia trzeba uzbierać trochę pieniążków, to może zawsze poczekać i właśnie gdzieś tam te zamówienia nie są takie priorytetowe. Dlatego myślę, że właśnie narzędzia są genialnym pomysłem na prezent pod choinkę, bo, no bo każdy z nas e, lubi narzędzia, które pomagają nam w pracy, które przyspieszą nam pracę i które po prostu są fajnymi gadżetami. Zaczynamy od podstaw, czyli nożyczki. Jeżeli chodzi o nożyczki, to ja tutaj bez wahania polecam te od Tima Holtza, w szczególności te, te dwie sztuki. Siódemka klasyczna, standardowa, nożyczki bardzo fajne, one są genialne, bardzo ostre, wytrzymałe. Tutaj mamy fantastyczne, szerokie uchwyty, dzięki temu nam ręka nie cierpnie i naprawdę bardzo przyjemnie się nimi wycina. Piątka, czyli mniejsza wersja, również jest bardzo wygodna, bardzo fajna, ostra przede wszystkim. Je polecam szczególnie do wycinania elementów. Na pewno wywołają uśmiech na twarzy obdarowanej osoby. Natomiast szóstki są pakowane w pudełka, one są tak zwane bez ząbków, gładkie nożyczki, mają tu takie długie ostrze. Ogólnie rzecz biorąc, ja polecam bardziej te dwie, to jest też spoko, są fajne, na pewno są ostre, dobre jakościowo, chociaż ja osobiście wolę wycinać właśnie siódemkami i piątkami w tej wersji klasycznej. Także nożyczki polecają się pod choinkę. Kolejny klasyk to klej na gorąco, a raczej pistolet do kleju na gorąco. Jeżeli chodzi o pistolety i klejenie na gorąco, to jest taka jedna z podstaw w, w scrapbookingu. Dzięki temu możemy przekleić wszelkie elementy cięższe, ale też koronki, sisal i tak dalej, i tak dalej. No i pewnie gdzieś tam dużo osób ma swoje pistolety na gorąco. Ja polecam ten Sizzixa, bo jest to produkt markowy, pięknie wygląda, ale też naprawdę jakościowo się tutaj super broni. Ja swój mam od ponad roku pewnie już i naprawdę go uwielbiam. Także Sizzixowy pistolet jest genialny. Kolejny fajny, ciekawy i nietuzinkowy zestaw to jest to. We R Memory Keepers w ogóle posiada w swojej ofercie naprawdę przeróżne, cudowne narzędzia, które są fantastyczne, bez dwóch zdań. Tutaj mam taki zestaw podstawowych narzędzi, czyli nożyczki, mata, linijka, nóż, nóż do cięcia, tutaj jest ostrze i on jest w wersji takiej liliowej, jest to wersja limitowana, kilka narzędzi właśnie z We Are'a wyszło w tym roku w, tym, w tej właśnie wersji kolorystycznej, no i one się raczej w tej wersji już nie powtórzą, także zdecydowanie wersja limitowana. Coś małego i coś pięknego. Jeżeli chodzi o małe produkty, to mogłabym im, mogłabym ich pokazać naprawdę sporo. Zaczynając od tej, czyli gilotyny. Gilotyna, podstawowe narzędzie scraperki, tak jak trymer. Tutaj wersja jest właśnie taka mniejsza, szesnaście centymetrów, od Tonic i Timo Holtza, czyli znowuż jednego z podstawowych producentów w skle-, w sklepie, w scrapie, jeżeli chodzi o narzędzia. I to oczywiście zwią-, wiąże się również z jakością. I ja muszę przyznać, że naprawdę lubię te małe, em, małe narzędzia, bo one są właśnie takie podręczne. Mam je tutaj u siebie na biurku, nie zabierają dużo miejsca i jak coś muszę szybko, mm, przeciąć, pociąć, to zdecydowanie sięgam właśnie po nie, nie muszę rozkładać dużej gilotyny. Ja akurat mam z We Are'a mini trimmer, ale t-, tą gilotynę z całą pewnością mogę Wam u, polecić. <laughs> Wysypałam mixvenki przy okazji. A tutaj mam e, małą maszynkę z We R, to jest maszynka do wytłaczania i wycinania, która zdecydowanie również będzie fajnym pomysłem. Ta jest bez kartonu, bo to jest moja wersja i po prostu ją używam codziennie, każdego dnia i mogę Wam polecić. W sklepie znajdziecie różne rodzaje i na temat y, tych maszynek też już nagrałam jeden film, więc jeżeli chcecie, to pod spodem znajduje się opis, gdzie znajdziecie linka do tego filmu. Skoro wysypałam już te mixwenki, no to je pokażę. Ogólnie rzecz biorąc, ja mam taką wersję roboczą, więc proszę nie patrzeć na te wszystkie nalepki. E, mixwenki, czyli nasze firmowe cekiny, e, dodatki, mieszanki przecudownych, przeróżnych produktów, materiałów, perełek, kryształek i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, każde pudełko jest inne i wyjątkowe i mamy sporo fanek, głównie fanek tego naszego produktu. Zdecydowanie one będą genialnym pomysłem na prezent pod choinkę, bo przydadzą się praktycznie zawsze i wszędzie. Przeróżna kolorystyka, szperajcie w sklepie, znajdziecie na pewno wiele, wiele wzorów i kolorów. Wcześniej wspomniałam o producencie We R. Jeżeli chodzi o We R, to właśnie on jest naprawdę jedną z takich mocniejszych firm, jeżeli chodzi o narzędzia. Ma bardzo dużo narzędzi w swojej ofercie i ja tutaj przygotowałam zaledwie kolejne dwie propozycje. To jest zestaw do lakowania, do robienia laków, pieczęci woskowych. Zestaw startowy, który składa się z czterech tutaj pieczątek wosków oraz mamy ten uchwyt do robienia, uchwyt do, zamonto- do zamontowania tych pieczęci. Także polecam serdecznie ten zestaw. Natomiast jeżeli chodzi o, o to, to jest tablica. Tablic jest też naprawdę cała masa w sklepie. To jest jedna z moich ulubionych tablic, dlatego ją tutaj <laughs> też pokazuję. Tablica, dzięki której wykonamy precyzyjne, dokładne i ładne torebki. E, możemy e, właśnie wykonać je z zwykłego papieru albo z papieru skrapowego. Wychodzą nam trzy różne szerokości torebek. No i myślę, że jest to zarówno fajny pomysł na prezent dla scraperki, która gdzieś tam może tworzy mniejsze ilości rzeczy, mniejsze produkty, ale też dla osób, które na przykład tworzą, yy, oprawiają stoły na przyjęcia komunijne czy też ślubne, gdzie trzeba wykonać yy, podziękowania dla gości i myślę, że te podziękowania fajnie będą wyglądać w takich torebeczkach. To cudo poleca się wszystkim osobom, które lubią stemplować i kolorować. To narzędzie pozwala nam precyzyjne i dokładne odbijanie stempli w miejscu, w którym chcemy, a także można pobawić się już tutaj z stemplowaniem warstwowym, szczególnie jeżeli chodzi o kolorowanie stempli i tworzenie przeróżnych teł. Polecam, to jest taka wersja też yy, średnia, dwadzieścia dwa na szesnaście centymetrów, ale myślę, że w zupełności wystarczająca i na pewno ucieszy osobę, która lubi stemplować.
Małymi kroczkami albo już większymi kroczkami zbliżamy się do końca. E, tutaj mamy pomysł na prezent dla osób, które gdzieś tam zaczynają albo bawią się w, w mix media. E, kredki. Kredki nie takie zwyczajne, ale właśnie kredki e, akwarelowe, czyli do pracy z wodą. E, tutaj mamy od Dina Weekly e, z Rangera dwanaście sztuk. Jest to taki mm, fajnej takiej puszce, bardzo ładnie się prezentują i naprawdę są mm, fajne. Natomiast e, polecam chyba jeszcze bardziej te z serii Distress e, od Tima Holtza. One są w trzech różnych e, wersjach kolorystycznych. Na sklepie znajdziecie całe opiski, jakie kolory w danym pudełku się znajdują. No i tak jak widzicie, mamy przepiękną, elegancką puszkę, w której możemy je przechowywać i one są naprawdę genialnej jakości. Ja sama osobiście posiadam wszystkie trzy i uwielbiam. Może nie korzystam z nich codziennie, bo w sumie aż tak nie mediuję każdego dnia, ale naprawdę są genialne jakościowo, przepięknie, mocno nasycone, napigmentowane. Jest to producentem jest Ranger właśnie z Timem Holtzem. Jest to seria Distress, czyli jedna z takich najpopularniejszych serii, jeżeli chodzi o produkty mediowe w scrapie. Naprawdę polecam serdecznie. To też polecam zestaw pędzli, przepięknych pędzli, bardzo fajnych jakościowo. Jest to marka Finnabair, jedna też z topowych mediowych marek. Prze-, tutaj mamy w zestawie trzy rodzaje pędzelków. Fantastyczne jest to włosie, ono nie wypada, naprawdę będzie służyć wiele lat, jeżeli będzie się dbało o te pędzle, a z tyłu właśnie po drugiej stronie tutaj pędzli mamy takie trzy różne końcówki, dzięki którym możemy tworzyć fantastyczne i ciekawe struktury w pracach. Prezentownik, który chciałam Wam zaproponować. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, który z tych produktów, które z tych rzeczy chcielibyście zobaczyć pod swoją choinką. Mikołajów serdecznie pozdrawiam. Jeżeli będziecie Mikołajem mieli jakiś problem z wyborem tego jedynego prezentu, dajcie znać. Złapiecie mnie pod numerem telefonu, który jest w opisie pod filmu. Możecie pisać na WhatsAppie, możecie dzwonić, jestem dostępna. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!